Witajcie, z tej strony witam Was Piotrek. W dzisiejszym filmiku chciałem Wam pokazać, jak zdobyć w bardzo łatwy sposób unikatowe przedmioty wysokiego poziomu. Już tutaj kiedyś tutaj nagrywałem podobny filmik, ale tutaj chcę Wam pokazać tutaj właśnie ostateczne dowody na to, że warto mieć tutaj wysoki procent na zdobycie magicznych przedmiotów. Chodzi właśnie głównie o to, tutaj Wam pokażę. Obecnie mam, jak widzicie, 88% do szansy na zdobycie magicznych przedmiotów. Uważam, że jest to bardzo dużo, jest to niemal 100%. Tak jak wspomniałem kiedyś, tutaj już o tym nagrywałem filmik. I tutaj właśnie chciałem wam się tutaj pochwalić, jakie przedmioty tutaj przez ten czas tutaj udało mi się zdobyć. Otóż tak, tutaj dzięki tej wysokiej szansie udało mi się tutaj zdobyć taki oto miecz, Gladius, Krwiopuszcz. No tutaj wam powiem, przeszedłem nim cały poziom koszmar. Bardzo, jak widzicie, bardzo duża szybkość ataku, plus 20% do szybkości. Przede wszystkim 8% zdrowia za wykradzione trafienie. Także mogłem się tutaj leczyć, atakując. To była, można powiedzieć, jedna z takich pierwszych broni, jakie tutaj zdobyłem. Kolejną broń, którą tutaj udało mi się zdobyć, to jest to. Upadek Księżyca, Zębata Gwiazda. Powiem wam, jeden z najlepszych przedmiotów moim zdaniem w grze. Jest to poziom 42. 5% szansa na rzucenie szóstopoziomowego zaklęcia Meteor. Dodaję tutaj od 50 do 115 obrażeń od ognia. Także wam powiem, bardzo fajna broń i już na poziomie piekle tutaj sobie jako tako tutaj radziłem. W międzyczasie udało mi się też zdobyć równie mocną broń, bardzo dobrą. Tutaj to było w akcie drugim. Uczeń rzeźnika, Tasak. Broń poziomu 39, bardzo duża szybkość ataku, plus 30% do szybkości ataku. Przedmiot niezniszczalny, także wcale go nie trzeba naprawiać. Oprócz tego ten przedmiot ma takie fajne elementy, że ma 35% szansy na zabójcze uderzenie oraz 25% szansy na otwarcie rany. Także sami widzicie, warto mieć tutaj tą wysoką skuteczność na zdobywanie tych magicznych przedmiotów. Tutaj zobaczcie, niemalże w każdym przedmiocie to mam w butach. Tutaj 25% szansy na zdobycie magicznych przedmiotów. Tutaj piekielny pas Talraszy też dzięki tej wysokiej szansy udało mi się to zdobyć. Tutaj mam 14% szansy do zdobycia magicznych przedmiotów.
Gdzie jeszcze mam? O, tutaj sobie nawet tutaj też dałem klejnot do hełmu, żeby zwiększyć tą szansę. Także jak tylko możecie, starajcie się tutaj niemal w każdym przedmiocie, żeby to było. Warto to mieć, bo sami widzicie, zdobywam bardzo mocne przedmioty, które pozwalają mi tutaj na swobodną grę. I taką wisienką na torcie, creme de la creme, tutaj muszę wam się tym pochwalić. Ostatni przedmiot, jaki zdobyłem wczoraj, idąc na hrabinę, zdobyłem też zębatą gwiazdę, ale zębatą gwiazdę poziomu 65, broń można powiedzieć endgame'ową. Tutaj zobaczcie. Gwiazda Baranara, diabelska gwiazda. Poziom 65. Obrażenia od ognia, błyskawic, od zimna, plus 50% do szybkości ataku. No, bo powiem wam, niebywała broń. Plus 15 do siły, plus 15 do zręczności, więc sami widzicie, że warto tutaj mieć w przedmiotach tą szansę na zdobycie magicznych przedmiotów, ponieważ gra staje się przede wszystkim o wiele łatwiejsza. Nigdy wam powiem, nie cierpicie tutaj na biedę, ponieważ złota jest tutaj dużo. Często wypadają tutaj żółte przedmioty, zielone także, gdzie tutaj wam pokażę też ostatnio moją zdobycz. Zdobyłem takie oto rękawice. Nakładanie rąk, kolczaste rękawiczki, plus 350% do obrażeń zadanych demonom. Fajna sprawa. Dodatkowo daje plus 20% do szybkości ataku, 10% szansy na rzucenie trzeciopoziomowego zaklęcia Święty Pocisk. No i dodatkowo plus 50% do odporności na ogień. Więc powiem wam, moi drodzy, warto mieć tą szansę. Sami widzicie, że przedmioty tutaj wypadają bardzo konkretne, można powiedzieć. Dlatego ten filmik chciałem stworzyć, żeby wam tutaj to ukazać. Starajcie się tutaj naprawdę to mieć. Ja tutaj dodaję też do hełmu. Też wcześniej tutaj nagrywałem o tym filmik, ale postanowiłem, że po raz kolejny tutaj nagram nowy, żeby wam pokazać, jakie tutaj przedmioty mogą wypadać. Napiszcie w komentarzach, czy wy stosujecie tutaj podobną taktykę, czy też to tak jak ja, z takim tutaj dużym naciskiem kładziecie tutaj, no skupiacie się właśnie na tym, żeby ta wysoki procent był tutaj również w tych przedmiotach, prawda, na zdobycie magicznych przedmiotów. Także musiałem tutaj wam się tutaj pochwalić. Też tutaj was przepraszam, że mnie tak długo nie było, no ale wiadomo, praca, życie rodzinne to jednak człowieka absorbuje. Dajcie znać, co myślicie. Jeśli ten krótki filmik wam się podobał, proszę was o lajka, komentarz, subskrypcję. No nie ukrywam, że mi to pomoże w rozwoju mojego kanału. Także moi drodzy, trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!